Dlaczego Turcy mówią przychodzę zamiast idę? Odkryj językowe ciekawostki. W języku tureckim czasownik przychodzić oznacza zarówno przyjście, jak i pójście gdzieś. Turcy często używają przychodzę, aby wyrazić zamiar ruszenia w kierunku rozmówcy. To wyrażenie podkreśla perspektywę osoby mówiącej i bliskość celu spotkania. W tureckiej kulturze ważna jest relacja między rozmówcami, co wpływa na wybór słów. Gidiyorum i w. I geliyorum. Zwróć uwagę na szyk. Gelmek to ruch do mówiącego. Gitmek to ruch od mówiącego. Dzwonisz z domu? Mówisz geliyorum. Ten błąd robi każdy. Obserwuj po więcej. Obserwuj po więcej fascynujących językowych faktów.